Tomasz Oświeciński. Polski aktor niezawodowy, trener personalny i zawodnik mieszanych sztuk walki. Szerszą rozpoznawalność przyniosła mu rola Marcina Stracha Opałki w filmach Patryka Vegi z 2016 roku. Pitbull, Nowe porządki i Pitbull, Niebezpieczne kobiety. 23 grudnia 2017 na gali KSW 41 w katowickim Spodku stoczył debiutancką walkę przeciwko raperowi Popkowi, którą wygrał dzięki ciosom pięściami w parterze w drugiej rundzie. Po zeznaniach świadka koronnego o pseudonimie Żaba został zatrzymany w 1999 roku pod zarzutem udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, za co skazano go na 2 lata pozbawienia wolności. W grudniu 2017, tuż przed debiutancką walką Oświęcińskiego w Federacji KSW, Andrzej Żuromski opublikował w ramach akcji Stop pomówieniom zeznania aktora, zgodnie z którymi po zatrzymaniu współpracował on z policją, za co Oświęciński został skrytykowany m.in. przez Artura Szpilkę oraz rapera Tuniego. Patryk Masiak, Wielki Bu, miłośnik boksu, zawodnik mieszanych sztuk walki. Zyskał jednak rozgłos przede wszystkim dzięki swojej aktywności w świecie freak fightów, gdzie pojawił się na galach takich jak Prime MMA i Clout MMA. Jest postacią popularną również w internecie, chociażby na Instagramie śledzi go ponad 180 tysięcy obserwujących. W przeszłości Wielki Bu był również łączony z kontrowersyjnymi działaniami przestępczymi, co przyniosło mu niechcianą uwagę mediów. Był skazany za porwanie kobiety, odsiedział za to wyrok, a dodatkowo był wiązany przez prokuraturę z gangiem sutenerów. Pomimo to skupia się obecnie na swojej karierze w świecie walk, gdzie może pochwalić się rekordem 2-0 w MMA. Znany jest również z udziału w pojedynkach bokserskich oraz w formule K1, prezentując swoje umiejętności w małych rękawicach. Pozwał senatora Platformy Obywatelskiej Krzysztofa Kwiatkowskiego, twierdząc, że ten naruszył jego dobra osobiste, wypowiadając się o jego kryminalnej przeszłości w kontekście znajomości Masiaka z Karolem Nawrockim, co zostało m.in. udokumentowane wspólnymi zdjęciami w mediach społecznościowych. Jarosław Sokołowski, Masa, polski gangster i przestępca, zajmujący w latach 90. wysoką pozycję w gangu pruszkowskim, od 2000 roku świadek koronny. Został zatrzymany przez policję 30 grudnia 1999 roku pod zarzutem wymuszenia rozbójniczego. W połowie czerwca 2000 roku, po 5 miesiącach, wyszedł z aresztu i zaczął współpracować z prokuraturą.
Sąd w toczącym się na Bemowie w Warszawie we wrześniu 2002 roku procesie gangu pruszkowskiego nadał mu status świadka koronnego. Po jego zeznaniach dokonano aresztowania członków tzw. Zarządu Pruszkowa. W 1993 roku oskarżono go o gwałt na młodej kelnerce. Wówczas prokurator z Pruszkowa, prowadząca tę sprawę, nie wydała nakazu aresztowania, a rzekomo zgwałcona wkrótce wycofała swoje zeznania. Prowadził legalne interesy, restauracja La Cucaracha w Pruszkowie, był też wspólnikiem w jednej z największych dyskotek w Warszawie, słynnej Planecie na Woli. Bywał na ekskluzywnych przyjęciach. Kontaktował się z ludźmi ze świata biznesu i polityki. Udzielał gazetom wywiadów jako ekspert i moralista. W latach 90. kilkakrotnie organizowano zamachy na jego życie. Andrzej F. Pseudonim Florek. Był kierowcą Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing, ważnej postaci polskiego świata przestępczego lat 90. Florek opowiadał o swoim życiu i pracy na bazarze Różyckiego, a także o swojej roli u boku Pershinga. Nie był notowany ani skazywany w związku z działalnością przestępczą, za którą odpowiadał jego szef. W dostępnych relacjach, m.in. w rozmowie z magazynem Fakt, sam wspomina, że był jego bliskim współpracownikiem. Czuwał nad bezpieczeństwem. Bywał w sytuacjach zamachów. On sam trafił kiedyś do szpitala 3 razy postrzelony przez rywali Pershinga. Wywiady z nim i przytaczane opowieści pokazują doskonale świat jednego z największych gangsterów III Rzeczypospolitej. Nie ulega wątpliwości, że był zaufanym człowiekiem mafioza i był głęboko związany z gangsterskim środowiskiem. Mówił o sobie, że był kierowcą, ochroniarzem czy stróżem Pershinga. Z pewnością znał wiele sekretów mafii i brał udział w wielu niebezpiecznych sytuacjach. Andrzej Banasiak, Słowik, polski gangster i przestępca, jeden z przywódców gangu pruszkowskiego. Z zawodu fryzjer. Pierwszy raz skazany na przełomie lat 70. i 80. za kradzież i rozbicie malucha. Na wolności był 58 dni popełniając przestępstwa, aresztowano go, uciekł, ale wkrótce znów go złapano. W latach 80. włamywał się do mieszkań i kradł samochody. Notowany za włamania, oszustwa i fałszerstwa. Mimo że kilkakrotnie trafiał do aresztu, m.in. pod zarzutem ściągania haraczy i wymuszeń zwrotu długów, wychodził na wolność z powodu rzekomo złego stanu zdrowia. Skazany w 1987 za kradzieże z włamaniem na 6 lat pozbawienia wolności, w 1989 wyszedł na świąteczną przepustkę i dzięki zwolnieniom lekarskim do więzienia już nie wrócił. Skazany został dzięki zeznaniom Jarosława Sokołowskiego, pseudonim Masa. Oskarżony był o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym oraz o nakłanianie do zabójstwa komendanta głównego policji Marka Papały. W 2004 został skazany na 6 lat więzienia za kierowanie gangiem pruszkowskim.
Później po wyjściu na wolność dalej prowadził działalność przestępczą. Dagmara Kaźmierska, jedna z najbardziej barwnych postaci polskiego show biznesu. Charakterystyczny i kontrowersyjny sposób bycia pozwolił jej zaistnieć w mediach. Kobieta zyskała ogromną popularność dzięki programowi stacji TTV zatytułowanym Królowe Życia. Obecnie prowadzi swój butik Viva la Queen. Jej sklep z luksusowymi ubraniami i dodatkami mieści się w Kudowie Zdroju. Kobieta w 2017 roku otworzyła również wielką dyskotekę Queen w Kłodzku. Od 2006 roku przez 4 lata była właścicielką agencji towarzyskiej. W 2009 roku została zatrzymana i skazana prawomocnym wyrokiem za działanie w zorganizowanej grupie przestępczej. Stręczycielstwo, sutenerstwo i zmuszanie młodych kobiet do prostytucji. Kaźmierska przez kilkanaście miesięcy siedziała w więzieniu. Kobieta odcina się od swojej przeszłości i skupia się na bieżących wyzwaniach i swoim luksusowym życiu oraz synu, którego samotnie wychowuje. Te fakty z jej życia nie przeszkadzają również fanom Królowej Życia. Krzysztof Rutkowski. Polski detektyw, milicjant, przedsiębiorca, polityk i osobowość medialna. W latach 2001 do 2005 poseł na Sejm, w 2004 poseł do Parlamentu Europejskiego. W 2010 stracił licencję detektywa. Był zaangażowany w szeroko komentowane w mediach sprawy, m.in. zabójstwo Magdaleny Waśniewskiej czy zaginięcie Ewy Tylman. W 2005 w jednej z łódzkich restauracji zespół jego pracowników zatrzymał dwóch mężczyzn. Sąd prawomocnym wyrokiem uznał działania Krzysztofa Rutkowskiego za bezprawne i nakazał zapłatę 100 tysięcy złotych zadośćuczynienia za naruszenie dóbr osobistych podczas zatrzymania. W 2006 został zatrzymany przez funkcjonariuszy ABW, a następnie tymczasowo aresztowany w związku z podejrzeniem o pranie brudnych pieniędzy oraz poświadczanie nieprawdy. W 2007 został skazany na karę 1,5 roku pozbawienia wolności przez sąd w Antwerpii za bezprawne zatrzymanie w tym mieście poszukiwanego Polaka. W 2008 rozpoczął się jego proces karny w związku z zarzutami dotyczącymi uczestnictwa w tzw. Śląskiej Mafii Paliwowej. Usłyszał wyrok 2,5 roku pozbawienia wolności. Po odwołaniu zmieniono ją na 1,5 roku. W 2012 oskarżony o bezprawne prowadzenie działalności detektywistycznej. Skazany na rok pozbawienia wolności z warunkowym zawieszeniem oraz grzywnę. W 2014 skazany na rok w zawieszeniu na 2 lata za siłowe wejście ze swoimi ludźmi na teren rafinerii nafty Glimar w Gorlicach. Tony Sirico, amerykański aktor pochodzenia włoskiego. Odtwórca roli Petera Pola, Poli Walnutsa Gualtieriego w serialu Rodzina Soprano, znany również ze swojej kreacji w Chłopcach z Ferajny.
Młodość spędził w Nowym Jorku, w latach 60. został zatrzymany przez policję pod zarzutem prowadzenia nocnych klubów i przebywał w więzieniu. 28 razy aresztowany, m.in. za rozboje, ataki i wymuszenia. Po obejrzeniu przedstawienia dla więźniów postanowił zostać aktorem. Debiutował już pod koniec lat 70. Mimo kryminalnej przeszłości stał się rozpoznawanym i lubianym aktorem. Necati Arabacı, banita, gangster i wysoki rangą członek Hells Angels Motorcycle Club. Działał na terenie Niemiec, skazany za sutenerstwo, handel ludźmi, napaści, wymuszenie, posiadanie broni oraz ściąganie haraczy. Usłyszał wyrok 9 lat więzienia. Jego mury opuścił w 2007 roku i został deportowany z Niemiec do Turcji zgodnie ze swoją narodowością. Kontrolował bramkarzy i kluby nocne w niemieckiej kolonii. Parał się tym również siedząc w więzieniu. W 2015 roku władze hiszpańskie wydały nakaz aresztowania Arabaciego, ważny na terenie całej Unii Europejskiej. Jest on oskarżony o przynależność do organizacji przestępczej, wymuszenia, handel narkotykami oraz udział w działalności domów publicznych w Hiszpanii. Turcja nie wydaje swoich obywateli. Od 2013 był postrzegany jako potencjalny nowy przywódca europejskich Hells Angels, John Angelo Gotti, amerykański mafiozo pochodzenia włoskiego, przywódca nowojorskiej rodziny mafijnej Gambino. Notowany już w latach 50. W grudniu 1985 przejął kontrolę nad klanem Gambino. Zlecił wówczas zabójstwo dotychczasowego bossa Paula Castellano i jego ochroniarza Thomasa Bilottiego. Kierował jedną z najprężniej działających organizacji mafijnych w USA. Został aresztowany w 1990 roku. W 1992 skazany na karę dożywotniego więzienia bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. Wśród wielu zarzutów, jakie mu postawiono, były m.in. morderstwa, oszustwa, przestępstwa podatkowe. Zmarł na raka krtani. Michael Franzese. To był amerykański gangster, który był kapitanem w rodzinie mafijnej Colombo w Nowym Jorku, a także synem byłego zastępcy bossa Sonniego Franzese. Franzese studiował na kierunku przedmedycznym na Uniwersytecie Hofstra, ale zrezygnował z nauki, by zarabiać pieniądze dla swojej rodziny po tym, jak jego ojciec został skazany na 50 lat więzienia za napad na bank w 1967 roku. Ostatecznie pomógł wdrożyć schemat mający na celu oszukanie rządu federalnego na podatkach od paliwa na początku lat 80. W 1986 roku został skazany na 10 lat więzienia za udział w spisku. Wyszedł na wolność w 1989 roku. Został ponownie aresztowany w 1991 roku za naruszenie warunków zwolnienia warunkowego i ostatecznie zwolniony w 1994 roku. Wkrótce po wyjściu na wolność zerwał z mafią. Przeprowadził się do Kalifornii i został mówcą motywacyjnym, komentatorem oraz pisarzem. Sammy Gravano, mafioso amerykański.
Związany z rodziną mafijną Gambino, gdzie współpracował z bossem Johnem Gottim. Był zamieszany w walkę o władzę w mafii i zabójstwo Paula Castellano. Aresztowany w 1991 roku, swoimi zeznaniami przyczynił się do wydania wyroku dożywocia na Gottiego. Dzięki współpracy z wymiarem sprawiedliwości otrzymał niższy wyrok, mimo współudziału w 19 morderstwach. I wyszedł na wolność pod koniec 1991 roku, objęty programem ochrony świadków. W 1995 roku powrócił do działalności przestępczej, zajmując się m.in. handlem narkotykami. W 1999 roku został ponownie aresztowany. We wrześniu 2001 roku otrzymał wyrok 20 lat więzienia. George Jung, amerykański przemytnik narkotyków, członek kartelu z Medellin, jeden z pionierów hurtowego handlu narkotykowego. Po raz pierwszy został aresztowany w liceum za namawianie policjantki pracującej pod przykrywką do prostytucji. W 1967 roku spotkał kolegę z lat dzieciństwa i wraz z nim zaczął przemycać marihuanę z Kalifornii do Nowej Anglii. Następnie włączył do procederu swoją dziewczynę, która była stewardessą i przewoziła narkotyki w walizkach. Aby powiększyć swoje zyski, postanowił ominąć wszelkich pośredników i transportować marihuanę bezpośrednio z Meksyku. W tym celu uzyskał licencję pilota, co pozwoliło mu samodzielnie przerzucać narkotyk z Puerto Vallarta do Cape Cod. W ten sposób powiększył swoje zyski. Handel marihuaną skończył się w 1974 roku, kiedy to Jung został aresztowany w Chicago za przemyt 300 kg narkotyku. Przemycał kokainę, współpracując z Pablem Escobarem. W tym czasie zarobił 100 milionów dolarów, które ulokował w panamskim banku. Wyszedł na wolność w 2014 w wieku 71 lat. Frank Lucas, amerykański gangster, handlarz narkotyków w późnych latach 60. i wczesnych latach 70. Na początku lat 40. przyjechał do Nowego Jorku, gdzie rozpoczął karierę gangstera pod okiem Bumpy Johnsona, wówczas pracującej dla Włochów legendy Harlemu. Frank był jego kierowcą, cynglem, ściągaczem długów i pilnym uczniem. Transportował heroinę wojskowymi samolotami z Tajlandii, czym zdobył sobie pozycję lidera w półświatku. W 1976 roku Lucas został skazany na 70 lat więzienia. Kilka lat później został zwolniony dzięki współpracy z FBI, ale ponownie go aresztowano. Ostatecznie spędził w więzieniu 15 lat. Po wyjściu na wolność w 1991 roku został celebrytą.